Cześć, dzisiaj temat dla osób, którym deszczowa jesień pokrzyżowała plany, jeżeli chodzi o siew zbóż ozimych. Zadziało się tak głównie w okolicach województwa wielkopolskiego, zachodniopomorskiego czy Warmii i Mazur. Te regiony specjalizują się głównie w produkcji ziarna na potrzeby żywienia zwierząt, szczególnie trzody chlewnej. Zatem jak wspomnianą sytuację pogodową wykorzystać na swoją korzyść i połączyć agrotechnikę z żywieniem? Zapraszam do oglądania.
You change the mood when you're walking with a smile, yes you do. I haven't been happy for a while.
Są z nami Łukasz Murawski i Paweł Czarnecki i dziś dosyć nietypowo, bo poruszymy temat łączący agrotechnikę z zootechniką, a mianowicie uprawy zbóż w celu uzyskania surowca do produkcji pasz. Tutaj wiem, że jeżeli chodzi o hodowlę trzody, to tutaj najczęściej wybieranym gatunkiem zbóż jest jęczmień, ale powiedzcie, dlaczego akurat ta roślina?
Ziarno jęczmienia cechuje się wyższą niż inne gatunki zbóż zawartością strawnego włókna oraz korzystnym profilem aminokwasowym białka. Jest to jedyne zboże, które może być używane jako wyłączny komponent zbożowy w mieszance paszowej dla świń. Dzięki wysokiej zawartości cennego białka oraz zawartości włókna i skrobi, ziarno jęczmienia nadaje się do stosowania w żywieniu wszystkich grup technologicznych trzody chlewnej. Warto zauważyć, że jęczmień jary posiada korzystniejszy stosunek włókna trawionego do białka w porównaniu z odmianami ozimymi.
Łukasz, wspomniałeś, że ziarnem jęczmienia możemy skarmiać wszystkie grupy świń, ale czy też może okazać się przydatne do tworzenia mieszanek paszowych dla prosiąt?
Jak najbardziej, ponieważ wspomniane włókno surowe, białko oraz cukry wskutek oddziaływania chemicznego i mechanicznego wpływają na rozwój układu pokarmowego oraz aparatu enzymatycznego u prosiąt. A jak wiadomo, warunki początkowego żywienia wpływają w ogromny sposób na osiągane wyniki produkcyjne przez cały okres hodowli.
Paweł, patrząc z perspektywy przebiegu pogody i faktu, że jesienne siewy są niekiedy znacznie utrudnione, no to myślę, że agrotechnika jęczmienia jarego może sprzyjać hodowcom.
Zdecydowanie tak. Jęczmień jary pozwala zagospodarować stanowisko po późnym zbiorze kukurydzy na ziarno, a dodatkowo jęczmień jary jest również gatunkiem, który ze zbóż jarych wysiewamy najpóźniej, czyli daje to możliwość zagospodarowania nawozów organicznych, takich jak gnojowica, zarówno wiosną i jesienią.
A powiedzcie proszę, na jakie cechy powinniśmy zwrócić szczególną uwagę, poszukując jęczmienia, który w następstwie będziemy wykorzystywać do skarmiania zwierząt?
Z punktu widzenia żywieniowego jęczmień powinien charakteryzować się odpowiednim składem chemicznym, ograniczonym poziomem zanieczyszczeń oraz czystością mikrobiologiczną. Cechy te determinowane są poprzez agrotechnikę, nawożenie oraz przechowywanie.
ale też poprzez czynniki genetyczne, które są uzależnione przede wszystkim od odmiany.
Z swojej strony mogę dodać, że plonowanie jęczmienia jest bardzo ważnym aspektem, jednak jeżeli chcemy wykorzystać ziarno jako surowiec do produkcji pasz, musimy zwrócić uwagę na odporność odmiany na choroby. Dodatkowo ważnym aspektem jest również odporność na wyleganie, szczególnie na polach, tam gdzie są stosowane nawozy organiczne, które mogą sprzyjać właśnie wyleganiu. Stojące zboże nie tylko ułatwia zbiór, ale również wpływa na utrzymanie parametrów, takich jak wilgotność, zawartość białka, ale też i porażenie chorobami. Ziarno wolne od chorób jest również bezpieczniejsze do skarmiania dla świń.
Dobra, zatem mamy plenność, zdrowotność, odporność na wyleganie, ale co jeszcze charakteryzuje taką naprawdę dobrą odmianę jęczmienia?
Odmiana jęczmienia, oprócz cech wymienionych wcześniej, powinna się charakteryzować wysokim stopniem adaptacji do polskich warunków klimatyczno-glebowych. Wysoka tolerancja do zmiennych warunków pozwala wykorzystać przestrzeń uprawną do produkcji wysokiej jakości surowca do pasz.
Wachlarz tych cech jest naprawdę spory, zatem powiedz, jaka odmiana posiadałaby je wszystkie?
Odmianą, która zasługuje tutaj na uwagę, jest odmiana jęczmienia jarego SY Stanza z hodowli danko. Jest to odmiana, która oprócz cech, które wymienialiśmy wcześniej, posiada również wysoką zdolność do plonowania. W poprzednim roku uzyskała średnio 102% wzorca w doświadczeniach na terenie całego kraju. Biorąc pod uwagę trudne warunki do uprawy w zeszłym roku, jest to całkiem dobry wynik.
Podsumowując, jęczmień SY Stanza idealnie wpisuje się w potrzeby hodowców. Dzięki jej cechom ziarno stanowi idealny surowiec do produkcji pasz, przy czym zachowuje wysoką opłacalność samej uprawy. Wam dziękuję bardzo za rozmowę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.
You changed the mood when you're walking with a smile, yes you do. I haven't been happy for a while.